Witam serdecznie. Dziś proponuję sałatkę ryżową z porem i z kiełbasą na wielkanocny stół. Są tutaj też jeszcze inne składniki. Jeśli Wam się znudziła warzywna, proponuję spróbować tej sałatki. Na pewno Wam zasmakuje, jest przepyszna, a i do pracy też jest genialna, bo jest bardzo pożywna. Ja Was serdecznie zapraszam do przepisu. Może zacznijmy od tego, co tutaj mam i po kolei już będę dodawał do miski. Mam tutaj ryż, jego było przed ugotowaniem dwieście gramów. Także od razu dodaję do miski. I teraz tak, mam tutaj ogórki konserwowe, mam tutaj cztery sztuki, mam tutaj też jajka, jajek jest osiem, do tego jest kiełbasa, jakaś wędlina. U mnie wędlina moja, którą robiłem w piekarniku, przepis też znajdziecie na kanale. Do tego jest tutaj sto pięćdziesiąt gramów kukurydzy, dodaję od razu do ryżu. Mam też czerwoną paprykę, jak widać, i mam też por, dwie sztuki, tylko tą e, białą część, jak widać, no i jest przekrojona i umyta, żeby tam nie było żadnego piasku. Dobra, zacznijmy może już robić tą sałatkę, bo na końcu zrobimy sobie jeszcze sos, który jest bardzo prosty. Dobra, dodajemy teraz, pokroimy teraz sobie por. Więc por kroimy na drobno, nawet jeszcze raz go przetnę w ten sposób. I takie cztery części jakby, o. I tu bardzo drobniutko trzeba go pokroić. Jak widzicie, w sałatce nie ma cebuli, zastąpi cebulę tutaj por. Ok, jeden już gotowy, pięknie pachnie, ja uwielbiam, jak por pachnie, to jest po prostu petarda. No i tutaj druga część tego pora, no już nie będę przekrawał na cztery części. Ten drugi por, bo, tam, bo to nie jest druga część, tylko to po prostu jest druga sztuka. Liście to wiecie, umyć, zamrozić. Będzie na zupę, będzie do sosów, do wszystkiego można te liście to później użyć. Nie wyrzucać. Por ogarnięty. Teraz kiełbasa. Ach, ta kiełbasa. Ona jest taka dobra. Trzeba ją obrać z osłonki. To jest osłonka białkowa. Jakby się ktoś pytał, to F I sześćdziesiąt pięć. Pamiętajcie, domowe wędliny zawsze najlepsze. Ja robię teraz cały czas domowe wędliny, więc będą się pojawiały na kanale. Ok, no i musimy ją sobie oczywiście pokroić. No i oczywiście klasycznie w kostkę. Dodajemy do sałatki.
No i wiadomo, papryka, papryka, drobna kostka. I do miski. Zostały nam teraz jeszcze ogórki. Ogórki w kosteczkę, dość drobną. Ja przynajmniej tak lubię, nie lubię ogórków w dużych kostkach w sałatce. Ogór, okej, ogórki ogarnięte, zostały nam tylko jajka. No i jajka to klasyka, przez taką kratkę najlepiej przepuścić, najmniej roboty z tym, nie trzeba kroić. Taką kratkę to chyba każdy ma w domu. Kratkę czy siatkę. Ale sałatka będzie naprawdę bardzo pożywna, jest tu kiełbasa, jest ryż, można zabrać do pracy. To bardzo fajna jest sałatka, naprawdę. Taka konkretna. Teraz do sałatki dodajemy trzy łyżki śmietany. Śmietana kwaśna, dwanaście procent u mnie. Majonez. Majonezu cztery porządne łyżki. Oczywiście nie może zabraknąć soli. No i świeżo rozbitego pieprzu. Dobra. Teraz to wszystko wystarczy wymieszać, że sałatka będzie gotowa. Jeżeli wam stwierdzicie, że trochę mało majonezu albo śmietany, to możecie dodać oczywiście. Ale sałatka jest fajna, kolorowa, pożywna i dość szybka w robieniu. Wiecie, jajka ugotujecie, możecie nawet sobie w nocy ugotować dzień wcześniej, te jajka zostawić w lodówce, na drugi dzień tylko ryż i resztę składników i sałatka gotowa. I tego jest naprawdę dużo, ona jest mega pożywna. No i oczywiście czas spróbować. Hmm. <laughs> Bardzo, bardzo dobra sałatka. O kurczę. Słuchajcie. Petarda. Muszę sobie dołożyć. Naprawdę coś wspaniałego. Prostego, ale bardzo dobrego. Jest fajna, bo ten por jeszcze jest cały czas chrupiący. On z czasem będzie coraz bardziej robił się miękki. Ale on teraz jest taki fajny, fajnie się go tutaj czuje. W połączeniu z kiełbasą, z ryżem, z tymi dodatkami. Petarda. Ja Wam sałatkę gorąco polecam. Pozdrawiam i do zobaczenia.